Dzień dobry. Czas światowej pandemii, przynajmniej w teorii, dobiegł końca, ale myślę, że każdy z nas z tego jest zadowolony. Ja z całą pewnością. Niemniej obok nas w świecie ptaków cały czas trwa pandemia i to już od wielu, wielu lat. Pandemia, o której wcale nie często słyszy się w telewizji, chociaż ostatnio być może troszeczkę częściej. Chodzi oczywiście o ptasią grypę. Ale zanim będę mówił to, o czym chcę opowiadać na temat ptasiej grypy, spieszę uspokoić. Na chwilę obecną człowiekowi nic nie grozi, o ile nie będziemy zjadać surowego mięsa ptaków zarażonych, tudzież ich odchodów. Zatem wystarczy przestrzegać podstawowych zasad higieny i nie zbierać martwych ptaków, nie dotykać ich, a gdybyśmy potencjalnie mieli jakiś kontakt z ptakami zarażonymi czy odchodami, koniecznie umyć ręce. Te ręce można dodatkowo zdezynfekować i nic nam nie grozi. To nie jest patogen, który na chwilę obecną jest jakoś bezpośrednio groźny dla człowieka i tak jest od, od wielu, wielu lat. Ja pierwszy raz y, o ptasiej grypie w Polsce usłyszałem, jak jeszcze byłem na studiach i to było wiele lat temu. Od tego czasu ja i też inni koledzy ornitolodzy z pewnością mieliśmy kontakt z ptakami zarażonymi i przestrzegając higieny, no do tej pory nikt nie zachorował, nikt nie umarł, więc spokojnie, nie ma się czego obawiać. Dla nas na chwilę obecną ten wirus groźny nie jest. Ale nie o tym chciałem opowiadać w tym filmie. Nie będę też opowiadał o tym, skąd wzięła się ptasia grypa, nie będę wchodził na żadne teorie spiskowe, bo uważam, że one nie mają specjalnie znaczenia. Dla mnie najważniejsze jest to, że ten wirus jest i ptaki mają poważny problem oraz to, że są pewne rzeczy, które, na które powinni zwrócić uwagę szczególnie miłośnicy ptaków. Ptasia grypa atakuje przede wszystkim ptaki żyjące w koloniach albo ptaki, które zbierają się w duże stada. Życie w kolonii ma wiele zalet, bo w przypadku, kiedy kolonia jest atakowana przez jakiegoś drapieżnika, na przykład, nie wiem, nadlatuje bielik, to startuje kilka osobników, kilka rybitw, kilka mew, w zależności od tego, co to jest za kolonia, i jest w stanie tego bielika przepędzić i zmusić go, żeby on po prostu do tej kolonii nie przylatywał i nie porywał nam e, piskląt. Więc to jest ogromna zaleta. To, co jest zaletą w przypadku starcia z drapieżnikami, staje się ogromną wadą w momencie, kiedy pojawia się jakiś patogen. Mamy masę ptaków w jednym miejscu, które robią odchody na ziemię i masa ptaków, często setki osobników albo nawet i tysiące osobników chodzą po tych odchodach i to są idealne warunki do tego, żeby się taki wirus, taka choroba mogła rozprzestrzeniać i przekazywać dalej. Stąd to właśnie te ptaki są najczęściej narażone. W zeszłym roku ptasia grypa pojawiła się w jednej z kolonii rybitw rzecznych w okolicy Gdańska.
I niestety naprawdę te ptaki bardzo mocno przetrzebiła. Nie pamiętam, jaki procent ptaków padł, ale mówimy o setkach ptaków w, w kolonii, gdzie było kilkaset par. Zatem, zatem całkiem sporo. Nie wszystkie ptaki, które zachorują, padają. Tak jest w przypadku większości chorób, że część osobników jest odpornych albo przechodzi tą chorobę w sposób taki, że nabiera odporności na przyszłość i tego należy się spodziewać. Ptasia grypa jest ogromnym zagrożeniem dla hodowli drobiu. Mamy tutaj troszeczkę zbliżone warunki jak w koloniach ptaków, bo mamy masę ptaków na małej przestrzeni, chodzących po swoich odchodach w jednym miejscu. Do tego ptaki hodowlane w porównaniu z ptakami dzikimi są wyjałowione, jeśli chodzi o ich układ odpornościowy. Są zupełnie nieodporne na patogeny. Oczywiście w hodowlach są podawane im często jakieś lekarstwa, witaminki, czasami jakieś antybiotyki. Natomiast w przypadku, kiedy nie ma lekarstwa na daną chorobę, a na ptasią grypę niestety nie ma lekarstwa, to taki kurnik potrafi być w kilka dni zdziesiątkowany. Właściwie potrafią wymrzeć wszystkie ptaki. Padają jak przysłowiowe muchy. Stąd to rolnictwo i tak naprawdę drobiarstwo naprawdę bardzo mocno obawiają się tej choroby i mnie to wcale nie dziwi. W tym roku ptasia grypa upodobała sobie wyjątkowo mewy śmieszki. Z całej Polski płyną informacje z okolic, gdzie te ptaki występują, z okolic kolonii lęgowych czy z miejsc, gdzie tych ptaków przebywa więcej, o dużej liczbie martwych albo ptaków, albo takich, które wyglądają na chore, osłabione, nie uciekają przed człowiekiem. To jest ptak, który ma zupełnie przerypane, bo od wielu lat populacja śmie- śmieszki w Polsce spada, między innymi na skutek ataków ze strony norki amerykańskiej. Norki amerykańskie przychodzą do kolonii w nocy i duszą kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt ptaków na gniazdach w ciągu jednej nocy. Jedna norka potrafi zadusić, a teraz jeszcze, teraz jeszcze pojawił się ten patogen, który naprawdę e, no nic dobrego do tej, do, do tego liczby śmieszek nie, nie przyniesie, bo wpłynie na to, że ona jeszcze bardziej nam spadnie. No i tutaj pojawia się pytanie, czy da się pomóc chorym ptakom, które znajdujemy? I niestety odpowiedź brzmi nie. I to jest problem natury moralnej, tak? Który dotyczy nas, wszystkich nas, którzy interesujemy się ptakami, którzy chcielibyśmy tym ptakom pomagać. Znajdujemy śmieszkę, która jest osłabiona, nie ucieka i co teraz? Nasz odruch, który mamy w sobie, mówi nam, weźmy ją do kartonika, zawieźmy ją do azylu. Ale uwaga, zanim to zrobimy, zadzwońmy do tego azylu i zapytajmy, czy mamy tak robić. Czy nie lepiej jest tego ptaka niestety pozostawić. Prawda jest taka, że u mew, u których wystąpią objawy ptasiej grypy, czyli takie właśnie osłabienie, Tym ptakom nie da się pomóc. Nie ma żadnego lekarstwa. Natomiast przewożąc go do azylu dla ptaków, przewozimy razem z tym ptakiem wirusa, którym, na który możemy narazić inne ptaki, które są w tym azylu. Ptaki, które na naturalny sposób nie miałyby kontaktu e, ze śmieszkami czy z ptakami wodnymi. E, ptaki, które po prostu są w tym azylu ratowane. Co więcej, jeśli na terenie ośrodka azylu zostanie stwierdzona ptasia grypa, to może on zostać administracyjnie zamknięty. Zamknięty, po prostu. Przyjdzie nakaz, że należy ośrodek zamknąć ze względu na ptasią grypę, ze względu na zagrożenie i przez, może być zamknięty na wiele, wiele miesięcy. Przez wiele, wiele miesięcy ośrodek nie będzie przyjmował ptaków, które tej pomocy potrzebują. Nie wiem, pisklęta, które wypadły z gniazda i nie dało się ich odłożyć z powrotem, czy też ptaki, które uległy jakimś wypadkom fizycznym, kolizjom, tak, z szybą, czy, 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 czy jakkolwiek rannym ptakom ze zwichniętym skrzydłem. Miejsce, które mogłoby im pomóc, nie będzie w stanie pomagać, dlatego że będzie po prostu zamknięte. Wystarczy, że pojawi się tam jeden ptak z ptasią grypą. Dlatego zawsze przed przywiezieniem ptaka, którego podejrzewamy, że być może jest chory, bo jest osowiały, osłabiony, mewa, śmieszki, w szczególności, w szczególności, bo tych ptaków przecież będziemy znajdować bardzo dużo. Zadzwońmy do ośrodka i porozmawiajmy. Opowiedzmy, gdzie znaleźliśmy ptaka, bo to jest bardzo ważne. Opowiedzmy, jak wygląda, jak się zachowuje i zapytajmy, czy tego ptaka przyjmą. Jeśli okaże, że nie, to tego ptaka należy pozostawić. I niestety, jest to przykra wiadomość, ale nie ma innego wyjścia. Nie ma innego wyjścia. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić, to jeśli znajdziemy w terenie e, miejsce, gdzie widzimy, że są martwe ptaki. Generalnie się mówi o liczbie pięć albo więcej niż pięć martwych ptaków w jednym miejscu albo blisko siebie. Warto ten fakt zgłosić do odpowiedniego regionalnego inspektoratu weterynarii. Ptaki zostaną zabrane do zbadania i będzie wiadomo, czy padły z powodu ptasiej grypy, czy z innego powodu. Jeśli padły z powodu, z powodu ptasiej grypy, będzie wiadomo, że ptasia grypa na danym terenie się pojawiła, a jest to bardzo ważna informacja, chociażby dla hodowców drobiu, bo będą wiedzieli, że trzeba bardziej uważać, że wirus jest już gdzieś zaraz za drzwiami, trzeba bardzo uważać. E, więc to jest cenna rzecz. To, co powinniśmy też robić, to tak jak już mówiłem, nie zbierać martwych ptaków, odpuśćmy sobie. Wiem, że są osoby, które zbierają martwe ptaki, bo nie wiem, chcą sobie pióra powyrywać czy zabrać. Odpuśćmy sobie to w tym roku w miarę możliwości. Nie chodźmy też po miejscach, gdzie tych ptaków jest bardzo dużo. I to nie, nie mówię w szerokim znaczeniu, tylko w, tym miejsc, w tych miejscach, gdzie ptaki przesiadują, czyli mamy miejsca, gdzie na przykład śmieszki sobie upodobały sobie jakieś błotko i sobie tam siedzi kilkaset ptaków. Są takie miejsca, gdzie siedzi kilkaset, kilkadziesiąt ptaków. Te ptaki pozostawiają tam odchody i nie ma co w takie miejsce wchodzić, nawet jak te ptaki odlecą, bo możemy na butach to roznosić, a to jest naprawdę niepotrzebne. Powinniśmy takie rzeczy ograniczać. Możemy ptaki poobserwować z większej odległości, nie wchodzić bezpośrednio w to miejsce, gdzie te ptaki w dużej liczbie przesiadują. W tym roku byłem w Biebrzańskim Parku Narodowym, jak się okazało, na miejscu kilka ze szlaków było zamkniętych właśnie z powodu ptasiej grypy i najprawdopodobniej chodzi o to, żeby po prostu nie wchodzić w miejsca, gdzie może być dużo odchodów, gdzie moglibyśmy na swoich butach zacząć to rozprzestrzeniać i rzeczywiście, jeśli tak jest, to, to takie czasowe zamknięcie szlaków rzeczywiście ma pewien sens. W ostatnich dniach pojawiły się najpierw plotki albo doniesienia takie drogami nieoficjalnymi, o których nie chciałem mówić i zaczekałem, aż się potwierdzą oficjalnie i tak, potwierdziło się. Koty łapią ptasią grypę i łapią ją bardzo łatwo, łapią ją od, najpewniej od ptaków, na które po prostu polują. E, co gorsza, jeśli kot zachoruje na ptasią grypę, to większość tych kotów tej choroby nie przeżywa i bardzo szybko pada. E, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że zazwyczaj mówię o ptasie, w ptasiej strefie o tym, że wolno chodzące koty albo koty puszczone samopas stanowią bardzo poważne zagrożenie dla ptaków, zwłaszcza w okresie lęgowym, bo dziesiątkują te ptaki. To teraz mogło dojść do sytuacji odwrotnej. To ptaki mogą zacząć stanowić śmiertelne zagrożenie dla kotów, które sobie wolno wychodzą, e, dlatego że ptak chory na ptasią grypę jest osłabiały, osłabiony, jest łatwym celem ataku, nawet dla kota, który powiedzmy, że o, on, on, mój kot na nic nie poluje. No co, nie spróbuje, jak będzie ptaszek gdzieś tam powolutku się przemieszczał, mały, osłabiony, no co, nie spróbuje, nie weźmie, nie ugryzie. No, jest duża szansa, że do tego, do tego dojdzie, a to wystarczy. A to wystarczy, żeby, żeby wirusa złapać i, i nie przeżyć. E, I żeby nie było, ja jestem fanem kotów. Mam kota w domu, mam kota ze schroniska, mój kot jest kotem niewychodzącym e, i naprawdę masę szczęścia tutaj w domu przynosi. Może się wydawać dziwne, że ornitolog ma kota, ale znam wielu ornitologów, które, którzy koty, koty mają i są to koty najczęściej niewychodzące i, i mają się świetnie. Natomiast warto, żeby osoby, które też są miłośnikami kotów, ale wypuszczają koty na zewnątrz, miały tego świadomość, że pojawiło się nowe zagrożenie dla ich pupili, które płynie właśnie od zarażonych ptaków, a ptasia grypa niestety w Polsce szaleje. I, i są takie przykłady, że rzeczywiście koty zostały, najpierw wykryto chorobę nieznanego pochodzenia, dziwne objawy, lekarze weterynarii bezradni. W końcu ktoś wpadł na pomysł, żeby je przebadać na ptasią grypę i okazało się strzał w dziesiątkę, że te koty są zarażone.
No i tyle, no i tyle. Drodzy Państwo, ja wiem, że to jest temat, który jak się go poruszy, to zaraz będzie burza w komentarzach. Trudno się mówi, ja uważam, że osoby powinny wiedzieć, co z tym zrobicie, to jest Wasza sprawa. Ja mogę mówić tylko za siebie i za mojego kota, który gdzieś tu teraz na szafie sobie e, śpi. E, mój kot zostaje w domu, bo uważam, że to jest najbezpieczniejsze i dla ptaków, a w tej chwili także i dla, dla mojego kota. E, że dużo więcej bezpieczeństwa nie mogę mu zapewnić właśnie niż to, żeby on tutaj po prostu nie wychodził, był w domu. Zajmujemy się nim, dużo się z nim bawimy, dużo, dużo mamy wspólnych relacji dzięki temu. I nie wygląda na to, że ten kot jest jakiś nieszczęśliwy. Wręcz przeciwnie, jest szczęśliwy i, i, i my też. I fajnie, żeby tak zostało. Swoją drogą, bardzo interesuje mnie, co się stanie z drapieżnikami, które żyją w okolicach kolonii. Na przykład lisy, których jest bardzo dużo, na przykład norka amerykańska wcześniej wspomniana. Jak, jak to będzie z tymi drapieżnikami? Przecież one na pewno korzystają z martwych ptaków, z zarażonych ptaków, które znajdują w okolicach kolonii. I fajnie byłoby się dowiedzieć, natomiast pytanie, czy powstaną jakieś badania na ten temat, czy zdążą, dlatego że no, ptasia grypa zawsze te takie e, ogniska pojawiają się nagle i potem dosyć szybko znikają. E, pojawiają się w innym miejscu, ciężko zaplanować takie badania, do tego często ich oddziaływanie będzie lokalne, czyli tylko w okolicy tej kolonii, no bo te drapieżniki to raczej są, prowadzą samotniczy tryb życia, czyli lisy wcale nie chodzą w jakichś tam stadach, nie będą sobie przekazywać tego wirusa dalej, poza tym jak jeśli będą chorować tak jak koty, to, to szybko będzie po sprawie, szybko będzie po sprawie, bo będzie ten wirus je szybko wykańczał, więc e, to jest ciekawe, czy się dowiemy, czy nie. Pozostaje mieć tylko nadzieję, że śmieszki przechorują w tym roku, te ptaki, które przetrwają, nabiorą odporności i że w przyszłym roku problem ptasiej grypy nie będzie już ich dotyczył. Naprawdę mam taką ogromną nadzieję, że tak będzie, bo spada nam ten ptak, spada nam liczba śmieszek. I jeśli chodzi o dzisiejszy, ten dosyć pesymistyczny odcinek, to już wszystko. Nie mam więcej do powiedzenia. Pewnie można byłoby o ptasiej grypie jeszcze dużo rzeczy opowiadać. Niemniej to, co chciałem przekazać, przekazałem. Uważam, że to są informacje, które no, powinny dotrzeć do jak najszerszego grona miłośników ptaków, miłośników kotów. Powinniśmy o tym wiedzieć, powinniśmy o tym mówić i, i, i mieć to na uwadze, kiedy idziemy, kiedy idziemy w teren albo kiedy zamierzamy pomagać yy, znalezionemu choremu ptakowi. W każdym razie jest to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam na kolejne i mam nadzieję bardziej optymistyczne odcinki Ptasiej Strefy. Cześć!
To, co jest zaletą w starciu z drapieżnikami, staje się ogromną wadą. Kalina, weź. No miał. O kotach będę mówił później. Idź zobacz, czy dzieci śpią jeszcze. No, idź. Idź zobacz, czy dzieci śpią. To siedź tu, ale nie miaucz. Ok? Dziękuję.